Więc ja dzisiaj chciałam opowiedzieć pokrótce o kilku kwestiach, ale bardzo ze sobą spójnych. A natomiast, mm, ponieważ jakiś czas temu poproszono mnie o pomoc w organizacji wizyty takiej grupy Fuck for Forest, o której pewnie na, na pewno słyszeliście, a w Polsce. A, I z racji na to, że mm, dość mocno interesuję się taką tematyką, a różnymi wymiarami pornografii i, i zaczęłam sobie zadawać pytanie też, czy to, co oni robią, to jest pornografia, czy nie jest już. Jakby, mm, więc chciałam poznać ich, porozmawiać z nimi, więc zgodziłam się na współpracę z nimi. Mm, I jak oglądałam te filmy, a to stwierdziłam, że to jest dość fajne, że na przykład jest to organizacja ekologiczna, która wymyśliła sobie stronę internetową, która jest stroną internetową z treściami erotycznymi, działa na takiej samej zasadzie jak a, serwisy pornograficzne i też udostępnia filmy za pieniądze i te wszystkie pieniądze są przeznaczane na ratowanie przyrody. A więc jakby ta, ta idea jest dość interesująca i ciekawa i też sposób, w jaki są kręcone, mm, przedstawia jakieś nowe, mm, powiedzmy, nowe formy eksperymentów wizualnych również, bo tam wchodzą w grę i kolaże filmowe, i, a, i na przykład y, jakieś inscenizacje. Y, I oprócz tego takiego standardowego y, elementu pornografii, czyli elementu seksu, a też wchodzą w grę jakieś emocje, które są prawdziwe, bo ci ludzie mają faktycznie z tego dość duży fan i, i robią to z przyjemności, bo są, y, lubią pokazywać się przed kamerą, znają się nawzajem, są dla siebie czuli i tak dalej, i tak dalej. A, i, I też jest fajne to, że właściwie zaczęłam sobie zadawać pytanie, że to jest bardzo ciekawe, że pornografia, pornografia, właśnie to jest pytanie, czy to jest pornografia. Jakby, jak rozumiemy słowo pornografia, bo często się je rozumie w takim pe- pejoratywnym znaczeniu, a, że funkcjonuje na przykład jako rzecz wykorzystywana w akcjach społecznych. A, i, aha, no i później mieliśmy tam kilka eventów, o których nie będę opowiadać, bo to by zajęło dużo czasu, też filmów nie będę pokazywać, bo zdecydowałam się pokazać coś innego, a co było dla mnie fascynujące, a ponieważ Danny, który przyjechał z grupy Fuck for Forest, stwierdził, że zrobi pod tęczą nagą akcję. A, I on działa bardzo spontanicznie, więc wymyślił to sobie pewnego dnia, poszedł pod tęczę, sfotografował się nago, skonstruował plakat, umieścił plakat na swoim Facebooku i tylko na swoim, po czym ten plakat błyskawicznie dzięki możliwościom sieci rozszedł się wszędzie. Doszedł do, doszedł do wszystkich mediów, łącznie z mediami oczywiście typu Fronda. A bardzo tam było dużo o tym pisane też.
I, no i generalnie akcja miała się odbyć i ja się zastanawiałam, jak to będzie wyglądać, bo wiedziałam, że Danny nie przyjedzie na nią. Bo w pewnym momencie stwierdził, że on jednak nie przyjedzie. I, stwierdzi- i miałam taką wizję w ogóle dzień przed tą akcją, że, że on nie przyjeżdża, ale przychodzą wszyscy, że przychodzą wszyscy przedstawiciele mediów, a wszyscy przychodzą kibice, przychodzą ludzie, którzy chcą mu na przykład wpierdolić, a że przychodzą, przychodzą jacyś przeciwnicy w ogóle z transparentami, precz z porno i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I podzieliłam się tą wizją z moim przyjacielem, znajomym, który stwierdził, że to jest niemożliwe, nie no, przecież nie, nikogo to aż tak nie zainteresuje. I na następny dzień, jak przyszłam pod tęczę, okazało się, że tak się stało. Faktycznie. I to było dość interesujące i nakręciliśmy z Markiem Kucharskim taki mini dokument o tym, który moim zdaniem stał się taką powiastką filozoficzną. Bo wydaje mi się, że w momencie, kiedy Danny się nie pojawił, wydarzyło się coś więcej niż jakby się pojawił, a bo ten akt performatywny, który on miał wykonać, został przeniesiony na publiczność i de facto jakby ludzie, którzy przyszli, stali się odtwórcami tego performance i, i tak naprawdę nikt się nie rozebrał, ale też coś zostało obnażone i to w sumie bardzo wiele. A, i może puszczę ten, ten film, który nakręciliśmy. Okay.
Cały event to jest właśnie cały event.
No to właśnie
To już właśnie zaczę, za, zacząć mieli.
Jak chcesz, to ci popilnuję. Nie?
Niektórzy też się
Chcesz mi klucze do auta?
Wyszedł jakiś rządek i chciał
Swoje wkurzenie w stosunku do, do tej sytuacji. Przemysł pornograficzny uczy nienawiści do kobiet, propaguje bardzo negatywne wzorce. Trzeba, trzeba o tym jasno mówić. Poza tym przemysł pornograficzny jest związany z wieloma patologiami, takimi jak promocja pedofilii, nienawiści wobec kobiet, handel żywym towarem. Na współczesna pornografia eskaluje, coraz więcej jest przekraczanych tematów tabu. Każdy, kto spojrzy na badania dotyczące zawartości filmów porno, będzie przerażony. To jest nienawiść wobec kobiet, to jest pedofilia, to jest propagowanie bardzo niezdrowych zachowań. Trzeba z tym walczyć.
Dziękujemy.
Romek
A, no.
A, no i mm, tak jak widzieliśmy, wydaje mi się, że to jest bardzo symboliczne, jakby ja przynajmniej tak to odebrałam. Zaczęłam na to patrzeć pod takim kątem w ogóle. Przypomniało mi się na przykład, przypomniała mi się historia erotyzmu Bataille'a w ogóle, jak oglądałam to, co się działo pod tęczą i a to, jak, to gdzie on pisze o tym, że seks jako ta główna rzecz łącząca nas bezpośrednio z naturą zostaje wykluczona a, i obudowana tabu, jako że człowiek chce się oddzielić od y, takich rzeczy, które kojarzą się z bezpośrednio z naturą i, i ze wstrętem, i tak jak na przykład napisała Kristeva. A, ale jednocześnie jakby ten element wyklęty jest bardzo pociągający i, i to właśnie tak pomyślałam wtedy, że oni wszyscy czekali, że jakby to jest tak jak jest jakiś wypadek na przykład na drodze i, i też wszyscy przychodzą obejrzeć, że to, co zakazane, gdzieś pociąga, nawet tak jak ten pan, który jednocześnie ten pan się stał głównym bohaterem, który przyszedł z transparentem precz z porno. To też było dość istotne, że on zawsze wszystkim mówił dokładnie to samo, dokładnie te same słowa i był przekonany, że ta akcja została zorganizowana przez grupę producentów pornografii z Norwegii i będą promować swoje nowe produkcje a pod tęczą i że na pewno będą tam kopulować. I bardzo na to czekał w ogóle, był przeciwko temu, ale jednocześnie zadam sobie takie pytanie właśnie, skąd się bierze aż tak duża fascynacja tym, że, że właściwie przychodzi jeden człowiek i po prostu jedyne, co zrobi, to będzie nagi. I jakby to było dość, dość ciekawe i myślę, że to jest dość wielowarstwowe, można to ciekawie analizować tak naprawdę, ale to może w tej dyskusji później będziemy rozmawiać.